Redniowieczny wojownik nie rodzi si zbrojnym. Za kadym wojskiem kry si skomplikowany system, który od najmłodszych lat kształtowa przyszłych onierzy. Hartowanie ducha i ciała zaczynało si w dziecistwie, w sposób zupełnie obcy współczesnemu wyobrażeniu. Dzieciaki marz o kosmosie, o byciu influencerami, redniowieczni chłopcy takiego luksusu nie mieli. Los wikszoci by przesdzony onierz, rycerz nie wybr, a przeznaczenie adnych testów predyspozycji, adnych porad zawodowych. Otrzymywae drewnian szablank i tyle. Droga do rycerskiego tytułu zaczynała si zaskakujco wczenie w wieku 7 lat. Zamiast liczy do 10, malec stawa si giermkiem. Obowiski? Nie sprztanie pokoju, lecz szorowanie zbroi do blasku, opieka nad potnymi rumakami, które mogły go zmiady i bycie i w tarcz dla dowiadczonych wojowników. Te dzieciaki by w istocie ludzkimi workami treningowymi, uczcymi si przetrwania, zanim jeszcze poje sens śmierci. Bajki na dobranoc? Zapomnij. Zamiast nich lekcje walki wręcz, nauka słabych punktów wroga, taktyka obrony. Niektóre rda wskazuj, niektórzy giermkowie znali 50 technik walki mieczem, zanim nauczyli się pisa swoje imiona. Nauka była praktyczna, czytanie sujo przyswojeniu strategii, a arytmetyka liczeniu zapasów i obliczaniu szans na przejście. Nawet postawa była tresowana, drewniane konierze podczas posiłków zapobiegaj pochyleniu i przypadkowemu zakrztuszeniu si. Wychowywali si z broni, a nie zabawkami. Odciski na doniach pojawiaj si, zanim ich głosy zmieni si. Zabawa, trening przetrwania, uczyli si znosi BL, sucha rozkaz, przygotowywa do życia wymagajcego całkowitej lojalności i powicenia. Przeobrażenie dziecka w wojownika zaczynało si wczenie, kształtujc nie tylko jednostki, lecz caj wiat redniowiecza. Nastpowaj lata cikich wicze, prawdziwego hartu ducha. Gdzie rozpoczyna si przed witem biegi w penym rynsztunku, wacym nawet 27 kg, jak nosi dziecko na plecach podczas maratonu. Budzik? Niepotrzebny. BL w nogach doskonale zastpowa. Trening miecza zajmowa wikszo dnia, powtarzanie tego samego ruchu setki razy, a stawa si automatyczny. Rka moga odpa. Ale precyzja była kluczowa, rnica midzy powrotem na koniu a podr na tarczy. Deszcz zamienia pola w bagno, śnieg paraliowa palce, a upa zmienia zbroj w piekarnik. Jak pisa instruktor z XIII wieku, ten, kto narzeka na trening, wojn uzna za o wiele mniej przyjemny. Brutalne walki wręcz chwyty, rzuty, unieruchamianie konieczne, by przej, nawet bez broni. Walki te gromadzi tłumy onierzy, którzy obstawiali zakady, zmieniając BL w rozrywk. Jedzenie proste, ale obfite. Godny onierz to saby onierz. 500 gram chleba, 225 g misa lub ryby, rozcieczone wino albo piwo. Nie liczy się kalorie, lecz ile ciosów mona wytrzyma.
Sen przychodzi szybko, na somie, w rytm chrapania, konkurujcego z hasem dziennych wicze, ale fizyczna kondycja to nie wszystko. Bitwa redniowieczna to nie tylko dziki zamt. To zamt z planem, umys by rwniewany, cho mniej widowiskowy na ucztach. Godziny spędzone na zapamitywaniu sygnaw trby, bebeny, flagi, kady z nich oznacza co konkretnego, BD, MG oznacza mier. Dlatego dowódcy wymylali dziesitki sygnaw, bo ucieczka na iwio wymaga co najmniej 15 wariantów. Formacje by kluczowe ciana tarcz wymaga idealnej koordynacji. Jeden moment nieuwagi i cała formacja pada. Zachowaj formacji, to wołano czciej ni jakiekolwiek bojowe okrzyki. Wiczono ustawianie i przegrupowanie szeregów nawet 20 razy dziennie. Dyscyplina była ogromna, zwłaszcza gdy leciaj strzaj. Komunikacja bez słów, gesty pozwalaj na koordynacji bez alarmu wroga. Pewien podręcznik z 1326 roku wymienia 42 znaki manualne. Werd nich łucznicy wroga z przodu. Zblija si kawaleria i dowódca ma niewiej oddech, ale nic nie mwu, kawalerzyci mieli jeszcze trudniej: kontrola konia, bro, formacja. Trzy razy wicej czasu powicano na koordynacji ni na posugiwanie si broni. Konie nie interesowała chwała, tylko dlaczego gnaj w stron niebezpieczeństwa, a nie od niego. Niejedna bitwa została przegrana, bo mdrze postanowie uciec. Najbardziej imponujca była jednak sia psychiczna i na wojn, wiec, esi moe nie wrci. W wielkich bitwach nawet 50 piechoty pierwszej linii padało w pierwszym starciu. Plan by prosty: połowa z was zginie, ale wiemy ktra, wic stacie po tej stronie. Onierze zawodowi byli do tego psychicznie przygotowani, chopi rekrutowani musieli si uczy w boju. A rekrutacja była sama w sobie widowiskiem, adnych targ w pracy z nagrodami. Przychodzi królewski urzędnik i oznajmia: e krl potrzebuje onierzy. MWI co w stylu suba obowiskowa, odmowa powieszenie. Patriotyzm z nutk groby. Wiele armii opierało si na przymusowej subie. Podczas wojny stuletniej królowie angielscy dali od kadego hrabstwa okrelonej liczby ludzi. Starsi wieniacy decydowali, kogo mona odwoła od ni w jelisowa niedziaj, by szanta 3 miesice z gry lub obietnica ziemi. Wola umrze w boju ni z godu. Haso, docz do armii. Moesz umrze, ale nie z godu. Wizienia take dostarczaj onierzy. Skazacy mogli wybra gni w lochach albo sprbowa szczcia na polu bitwy. Woleli strzaj, szybciej ni choroby w celi. Szacuje si, e nawet 20 niektórych armii stanowio winiw. W najgorszych przypadkach stosowano impresment, chwyta ludzi na ulicach i zmusza do suby. W 1346 roku 50 mężczyzn zabrano z londyńskich targowisk jednego dnia, jeszcze trzymajcych zakupione warzywa. Ci nowi onierze chtni lub nie musieli stasi wojownikami. Przejcie z rolnika na onierza było brutalne.
Dzi uprawiasz zboe, jutro wbiwasz kopi w biegnącego w twoj stron przeciwnika z toporem. Trening by krtki, brutalny, czysto miertelny. Nie lata, jak u rycerzy, kilka tygodni, czasami dni. Analizy bitwy pod Azincourt pokazuj, e niektrzy angielscy łucznicy mieli tylko 4 dni na nauk obsługi łuku. 4 dni. Jak 4 minuty na neurochirurgii z pacjentem, który próbuje ci zabi. Rozdawanie sprztu. Zbroje dostawaj si według znaczenia w planie bitwy, a nie wzrostu. Za ma, to wuja problem. Za dua, w penij som, w 1415 roku 30 piechoty skarjo si, e hemy ograniczaj widoczno. Problem sam si rozwiza, wielu nie przejo, by zoj drug skark. Szybki trening skupia si na podstawach: nie zabi kolegi, słucha rozkaz i wyglda gronie, tajnie zastanawiajc si, jak si w to wpakowało. Nowicjusze uczyli si maszerowa, a sieranci bili ich kijami po nogach za najmniejsze wyjcie z rytmu. Metoda jeszcze nie przyjta w szkołach. Niektóre armie stosowaj trening z drewnianymi broniami nie tylko dla bezpieczeństwa, ale by nauczy kontroli, zanim powierzono ostr bro. Kto umie macha drewnian szabl bez uderzenia samego siebie, wygra poł bitwy, niska poprzeczka według redniowiecznych standardów. Wielu chopów brało swoje narzdzia rolnicze na pole bitwy. Kosy, buzdygany, widy stawaj si miercionon broni. Narzdzia dawaj złudne poczucie bezpieczeństwa, które znikało przy pierwszym kontakcie z prawdziwymi przeciwnikami. Potrzebowali broni łatwej w obsłudze. Pole bitwy nie było miejscem na instrukcje. Jeżeli bro miała by skuteczna, musiała ich utrzyma przy yciu. A czym walczyli redniowieczni onierze? Nie wszyscy mieli byszczce miecze i zdobione topory. Wikszo ujwa taniej, skutecznej broni, nie wymagajcej lat treningu. Lancy krlowej tanie, osigaj daleki zasik, proste w ujciu. Koszt 1/3 miecza czyni z nich popularny wybór. To fast food redniowiecza taszy, prostszy i skuteczny. Formacje lansowników tworzy miertelne mury szpikulców. Strategia prosta: szpikulec w stron wroga i nie wbi go koledze. Znaleziska archeologiczne wskazuj, e wiele miertelnych ran było zadanych w pier lub twarz, nawet prosta bro moga by zabicza. Miecze to były sportowe auta redniowiecza, drogie, pokane, tylko dla bogatych. Dobry miecz kosztowa równowarto kilku miesięcznych pensji prostego człowieka. Topory, buzdygany, moty brutalna alternatywa. Rozbijaj zbroje zamiast je przebija. Uderzenie bojowego mota mogo zmiady hem i czaszk. Znaleziska z bitwy pod Towton w 1461 roku pokazuj urazy czaszki w jatczce o ogromnej sile, idealne lady po mocie. Wielu chopów ujwało zmodyfikowanych narzędzi rolniczych, cepy, kosy, widy. To było praktyczne i psychologiczne, ujwali czego znajomego. Skuteczno na polu bitwy liczy się bardziej ni estetyka. Miecz wygrywa pojedynki w balladach, ale rolnik z ostrym kawakiem metalu MG skutecznie zepsudzie. Bronie były brutalne, ale to tylko połowa historii. Zbroje ujawniaj wiecznie aktualny prawd wojny, przejcie oznacza rezygnacji z komfortu.
Ewolucja zbroi pokazuje walk o przetrwanie i zachowanie mobilności. Peny rynsztunek blacha, wymienicie wyglądajcy, pena ochrona, redniowieczny odpowiednik czogu. TWR mistrz rusznikarstwa, kosztowa tyle co współczesny dom. Tylko bogaci mieli do niego dostęp. Wikszo walczy a w czym o wiele mniej ochronnym. Dla zwykłych onierzy ochrona to kolczuga. Tysice poczonych piercieni, dobra ochrona przed ciciami, mao przeciw uderzeniom. Pena koszula waja 1118 kg, wszystko na barkach. Po dniu walki czuli si o 50 lat starsi. Ich krgosłupy miaj zdecydowane zdanie na temat zbroi. By jeszcze hemy. Pierwsze chroni czubek gowy, twarz byja odsonita. Pniejsze chroni wszystko, ale prawie lepiej. Podręcznik z 1415 roku zaleca wiczenia z hemem, by rozpoznawa wroga. Motto: moesz mie bezpieczeństwo lub widoczno. Nigdy obu. Najbiedniejsi ujwali skrzanych zbroi, mało ochrony, duo mobilności. Liczyli na to, e ciosy trafi w wzmocnione czci. Rzadko si to udawało. Łupa by miertelnym wrogiem. Walka w penym rynsztunku latem to jak walka w piecu. Teksty medyczne opisuj rycerzy traccych przytomno z wycieczenia przed bitw. Rozwizaniem było polewanie wod, zbroja stawa si ruchom saun. Pomimo wad, dobra zbroja moga decydowa o yciu i mierci, zwiksza szans na przetrwanie. Na szczycie byli rycerze, przywileje, o jakich zwykły onierz MG tylko pomarzy. Lepiej wyposaeni, duej szkoleni, oczekiwano od nich, e nie uciekn przy pierwszym znaku niebezpieczeństwa. Pocztek w wieku 7 lat. Lata trening wicej ni wikszo. Chop w przejje po pierwszej bitwie, umiejtno walki, jeździectwo, taktyka zwykły onierz uczy si sam albo gin. Rnica w sprzcie byja raca. Onierze modlili si o hem, ktry nie olepi, rycerze walczyli w penym rynsztunku, na rumakach, które kosztowaj majtek. To nie były zwierzta gospodarskie, giganty 1,80 m wysokości, ponad 900 kg. Bitwa redniowieczna to widoczna segregacja klasowa. Rycerze krzyczeli naprzód, piechota sza w milczeniu prosto na lancy. Rycerze wiczyli w turniejach, czyli ustawionej walce na koniach, gdzie szlachta wiczy si w zabijaniu broni ostr. Czasem treningi przeradzaj si w prawdziw bitw. Turniej w 1241 roku zakoczy si mierci siedmiu rycerzy. Wygląda na to, e rycerze nie rozumieli pojcia przyjaznej konkurencji z ostrymi przedmiotami. Mimo wysokiego statusu, ycie rycerza nie było łatwe. Godziny trening, przewlekłe urazy, drogi sprzęt. Wielu zadułało si tylko po to, by utrzyma pozory. To balans między chwa a cik rzeczywistości. Trening elity by fundamentem sukcesu w bitwie.
Ale dopiero dowiadczenie uczy o brutalnej rzeczywistoci. To, czego aden poligon nie nauczy, uczyła pierwsza przechodzca obok strza. Bitwy były chaotyczne, gone, zupełnie rne od wicze. Uporządkowane formacje rozpadaj si po rozpoczciu walki. Nowicjusze zamarzali. Przecienie zmysowe paraliowało umysy. Przetrwanie uczyło lekcji, których nie nauczy by aden instruktor. Weterani rozpoznawali zagrożenie wist deszczu strza, huk kopyt. Kronikarz z 1356 roku zauwaj, e weterani czuli zapach zasadzki, najważniejsza umiejętno wiedzie, kiedy ucieka. Podręczniki tego nie opisuj, ale cmentarze owszem, wiele rannych miało rany na plecach. Walka uczyła brutalnej skuteczności. Weterani celowali w sabsze punkty zbroi. Zapomnij o reszcie. Celuj tam, gdzie oddychaj, pisze dziennik polowy z 1403 roku. Przywództwo rodzio si z dowiadczenia, a nie szlacheckiego pochodzenia. Ludzie szli za tymi, którzy ich utrzymywali przy yciu. Awanse szły do tych, którzy zachowywali spokój pod ostrzałem, a nie do szlachciców. Przetrwanie tworzowi, której aden poligon nie wyku. Wspólne stawianie czoła mierci budowało wieloletnie relacje. To, co nastpowało po redniowiecznych bitwach, rzadko było chlubne. Lat po wojnach XII i XIV wieku tkwi głęboko w sercach i ziemi Normandii. Niezliczone groby anonimowych onierzy, rozrzucone po polach bitew, stanowi ciche wiadectwo ofiar. Ci, którym udało się przejść piekło walk, powracali do ycia, które ju nigdy nie miałoby takie samo. Dla szlachty, dla tych rycerzy z armii Wilhelma Zdobywcy, czysto czekaj nagrody, ziemie, tytuł, jak wskazuj dokumenty. Ale dla zwykłych wojownik rzeczywisto była brutalna. Rana na ciele odbijała się echem w ich zubożałych gospodarstwach. Emerytura? Marna nadzieja na to, e dzieci zapewni im staro i chleb powszedni. Niektórzy jednak potrafili przeku gorycz dowiadczenia w nowe moliwoci. Byli wsrōd nich instruktorzy, kowalstwa mistrzowie czy najemnicy, sprzedajcy swoje umiejętności jak najdrożej. Niektóre kontrakty z XIV wieku wiadcz o zarobkach trzykrotnie przewyższajcych od onierza. Wiedza zdobyta w ogniu walk była przekazywana z pokolenia na pokolenie, a metody szkolenia udoskonalano, ucząc się na błędach przeszoci. Ale najtrwalszym dziedzictwem była legenda pieni, opowieci, pomniki, wszystko to kształtowało wizerunek redniowiecznego bohaterstwa, powicenia i honoru. Zwykłych ludzi onierzy wykuto w legend, która fascynuje nas do dzi.